Dzień dobry Państwu, Beata Tomczyk. Gościem Gazety Finansowej jest pan profesor Witold Orłowski, ekonomista z Akademii Finansów i Biznesu Vistula. Witam pana, panie profesorze, w Gazecie Finansowej.
Witam.
Przyszłoroczne potrzeby pożyczkowe Polski mają sięgnąć około dwustu siedemdziesięciu miliardów złotych, co oznacza, że w porównaniu z tym rokiem wzrosną o przeszło trzydzieści pięć miliardów złotych. Panie profesorze, czy Polska jest jeszcze wiarygodnym pożyczkobiorcą i czy jest szansa, że rząd skądś pożyczy te pieniądze?
Powiedziałem tak, no, czy rząd skądś pożyczy najpierw od końca? No na pewno pożyczy, bo ostatecznie zawsze ma jeszcze Narodowy Bank Polski, który bez kłopotów sfinansuje mu deficyt. Oczywiście teoretycznie nie powinien tego robić, ale wiadomo, że od lat to, to, to robi, w związku z tym obchodząc trochę prawo. W związku z tym nie ma wątpliwości co do tego, że będzie sfinansowane. Pytanie, jakim kosztem. Przy czym no, taka, taki elementarz ekonomii mówi, że jeśli to jest finansowane przez Narodowy Bank Polski, jeśli nie można znaleźć e, dostatecznie dużo prywatnych e, tych inwestorów, którzy by kupili, no to wtedy oczywiście pojawia się dodatkowy impuls inflacyjny. Natomiast myślę jednak, że raczej rząd będzie starać się większość tego przynajmniej sfinansować na rynku. Problem, który się pojawia, jest następujący. Nie czy się uda, tylko jak wysokie odsetki będzie musiał płacić rząd. Do tej pory cały czas nasz rząd płaci odsetki zdecydowanie niższe niż inflacja. One rosną w stosunku do krajów strefy euro, w stosunku do Niemiec, to mamy coraz większą tę różnicę, tak zwany spread, czyli tego, co, co inwestorzy żądają. No, troszeczkę na zasadzie tej, że właśnie rośnie pewna, no, no jeszcze nie zaniepokojenie, w sensie to nie jest jeszcze jakaś odmowa finansowania Polski, no ale już oczekiwanie, że ryzyko jest coraz większe i że w związku z tym te odsetki, których, które Polska musi zapłacić, rząd polski, jeśli chce, żeby inwestorzy kupili, one, one dość systematycznie rosną. I tutaj oczywiście problem jest taki, że to jest taka samonapędzająca się maszynka, bo im wyższe odsetki, no to tym, tym większe wydatki. Zobaczymy, jakie są założone w budżecie w tej chwili, ale zważywszy, że budżet zakłada stopy krótkookresowe na poziomie siedmiu procent, co jest moim zdaniem już nieprawdziwe, no zastanawiam się, na jakim poziomie założone są stopy długookresowe. Mam czarne obawy, że na zbyt niskim w stosunku do tego, co, co, co prawdopodobnie trzeba będzie zapłacić inwestorom. Dla wyjaśnienia, krótkookresowe to to, co między banki między sobą pożyczają, natomiast rząd wypuszczający obligacje płaci tak zwane długookresowe stopy procentowe, które są odpowiednio wyższe od tych krótkookresowych. Zobaczymy. Z problemu z finansowaniem jako takim nie sądzę, żebyśmy Takie problemy mieli, natomiast koszt tego finansowania będzie prawdopodobnie coraz wyższy.
Panie profesorze, czy przedstawiony przez rząd planowany deficyt budżetowy na poziomie sześćdziesięciu miliardów złotych jest realny? A może wyniesie znacznie więcej? Czy może rząd celowo go zaniża? Czy zaniżany i ukrywany może być dług państwa?
No, znaczy on jest ukrywany i zaniżany od, od kilku lat systematycznie, w związku z tym właśnie nie mamy żadnego powodu sądzić, że raptem w tym momencie rząd się stał prawdomówny i zaczął pokazywać prawdziwy deficyt. Rząd, jedna rzecz, która jest jasna w tym, to stwierdzenie, że rząd oczekuje większego deficytu niż w tym roku. Natomiast jaki będzie w tym roku, no tego nikt tak naprawdę nie wie. Ja raczej rząd cały czas epatuje nam, to jest, nas, to zupełnie jest komiczna historia, informacjami o tym, jakobyśmy mieli nadwyżki w budżecie i świetny stan finansów. To jest oczywiście kpina zupełnie, bo przecież ona wynika właśnie z tego, że wydatki zostały przesunięte poza, poza budżet. Oczywiście, że sytuację budżetu poprawia ten podatek inflacyjny, to tu nie ma wątpliwości, ale też nie ma wątpliwości, że nie mamy żadnych nadwyżek w budżecie i nie będziemy mieli. Ja oczekiwałbym w tym roku no pewnie jakieś przynajmniej pięć procent produktu krajowego brutto, czyli tam między sto pięćdziesiąt a dwieście miliardów złotych deficytu całego państwa oczywiście, nie, nie tylko, bo to, co budżet pokazuje, co rząd pokazuje w swoim budżecie, to jest, to jest tylko wycinek tego, tego prawdziwego deficytu. I w przyszłym roku myślę, że podobnej skali, ale tu trzeba powiedzieć jasno, jest bardzo, bardzo wiele niewiadomych. Ja nie mam pretensji zresztą do rządu o to, że nie jest w stanie przedstawić bardziej precyzyjnego, precyzyjnej oceny yy, sytuacji budżetowej w przyszłym roku. Znaczy mam pretensje o ukrywanie prawdziwej, natomiast o tą metodę fałszowania danych od kilku lat już stosowaną. Natomiast znaczy fałszowanie jeszcze raz, nie w sensie dosłownym, to znaczy wykorzystywania kruczków prawnych po to, żeby nie pokazywać całego deficytu i długu. Natomiast, natomiast trudno jest mieć pretensje o to, że rząd nie wie dokładnie w tej chwili, jak będzie wyglądała sytuacja w przyszłym roku, dlatego że no, ogromną niewiadomą jest przebieg procesów gospodarczych w przyszłym roku.
Panie profesorze, według G U S-u inflacja w sierpniu przyspieszyła do szesnastu i jednej dziesiątej procent w skali roku z piętnastu i sześciu dziesiątych procent w lipcu. Sama żywność zdrożała w sierpniu aż o siedemnaście i cztery dziesiąte procent w skali roku. Czy dane te zwiastują kolejne podnoszenie stóp procentowych? Właśnie jak zareaguje Rada Pie- Polityki Pieniężnej we wrześniu? Czy tak wysoka inflacja wymusi na rządzie wstrzymanie programów, na przykład socjalnych?
Podzielmy pani pytanie na dwie części. Po pierwsze, czy to, czy to wymusi, czy to jest niebezpieczne i czy to wymusi podwyżki stóp procentowych? Moim zdaniem tak. Te dane są gorsze niż wyglądają, dlatego że pamiętajmy, że latem mieliśmy prawdopodobnie czasowy tylko spadek cen ropy naftowej i cen paliw w związku z tym. O jakieś no, prawie dwadzieścia procent w stosunku do sytuacji z czerwca. Czyli no właśnie dlatego inflacja zamiast rosnąć najpierw ustabilizowała się nam. No teraz właściwie wielu obserwatorów oczekiwało, że może spadnie znowuż właśnie dzięki tym taniejącym paliwom. Ona już teraz nie spadła, paliwa staniały, ale żywność przyspieszyła już naprawdę, to jest siedemnaście procent czy ponad siedemnaście procent wzrostu cen, to jest naprawdę już bardzo niebezpieczne. Prawdopodobnie tego jeszcze nie wiemy, bo nie mamy wszystkich danych. Drożeją też silnie usługi. Czyli krótko mówiąc, mamy rzeczywiście inflację no, przyspieszającą. Inflacja tak zwana bazowa z wyłączeniem paliw i żywności z całą pewnością przyspieszy. Ona już była na poziomie jedenastu procent, przyspieszy w sierpniu, pewnie da się dwunastu procent. I no, dla mnie jest oczywiste, że należałoby podnosić stopy procentowe. Jeśli mnie pani pyta, czy Rada podniesie, no to to jest, to jest inne zupełnie pytanie, bo to dotyczy działania Rady. Jak wiadomo, ta Rada jest, jest podzielona w tej chwili, to znaczy będzie się składała, w tej chwili nie jest pełna w ogóle, ale już zakładając się, że będzie pełna, to składa się z trzech takich trochę, no powiedziałem, niezależnych członków mianowanych przez Senat i z no, większości siedmiu osób zdecydowanie mianowanych przez, przez rządzącą koalicję. Do tej pory doświadczenia z poprzednią radą, z takimi nominatami była taka, że byli oni bardzo niechętni podwyżkom stóp procentowych, które na krótką metę przynajmniej utrudniają sytuację rządu. Czy w tej chwili nadal ta większość będzie, będzie niechętna podwyżkom stóp? Zobaczymy. Natomiast ja jestem przekonany, że, że to są bzdury te opowieści, które w tej chwili można już usłyszeć, że kończą się podwyżki stóp procentowych. To, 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 to nie jest tak. Będziemy musieli podnosić nie tylko z powodu inflacji, ale przede wszystkim broniąc prawdopodobnie kursu walutowego przed jakimś znacznym osłabieniem, bo to dopiero by mogło wywołać kolejną silną falę inflacji.
A czy programy socjalne mogą zostać wstrzymane?
No, wiemy od premiera, że nie będą. Myślę, że odpowiedź jest dość jasna w momencie, kiedy popatrzy na kalendarz wyborczy. Przyszły rok to jest rok wyborczy i z tego, jak Co możemy wnioskować na podstawie dotychczasowego prowadzenia polityki przez rządzącą partię. Ostatnią rzeczą, która jest ona skłonna zrobić, wszystko jedno jaka będzie sytuacja gospodarcza, jakie będzie zagrożenie inflacją, to ostatnią rzeczą jest wycofywanie się z programów, z programów socjalnych, które no, stanowią wręcz flagowe programy tego, tej, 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 tej partii, tego rządu. No, w związku z tym myślę, że nie. Tu w ogóle jest sytuacja, no, to, ta nakładanie się polityki na bardzo trudną, obiektywnie niesłychanie trudną sytuację gospodarczą rodzi kolejne ryzyka niestety, bo no, coraz trudniej oczekiwać, że rządzący będą podejmować decyzje takie, jakich wymaga, powiedziałbym, wiedza i rozsądek ekonomiczny, a w coraz większym stopniu im w kolejnych miesiącach będą motywowani jedynie efektami politycznymi swoich decyzji.
Przysłuchuję się temu, co pan profesor mówi. Dość znacząco wybrzmiewa to, że mamy poważny kryzys, a przy ogłoszeniu projektu budżetowego na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, dzisiaj o tym media mówią, pan premier Mateusz Morawiecki wspomniał, że jesteśmy krajem dobrobytu, tylko jeszcze nie zdajemy sobie z tego sprawy.
Tak samo jak siedem lat temu byliśmy krajem w ruinie, nie, też nie zdawaliśmy sobie sprawy, więc tutaj pan premier, ale oczywiście przez te siedem lat od ruiny przeszliśmy do dobrobytu.
Profesor sądzi o tym?
Ja powiedziałbym, nie jest trudno komentować tego typu wypowiedzi, bo w sensie ekonomicznym to, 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 to właśnie nic nie znaczy. Oczywiście, że jesteśmy krajem i byliśmy siedem lat temu tak samo krajem, no, nawet według standardów międzynarodowych zaliczanym już do grupy krajów zamożnych. I jesteśmy oczywiście cały czas, chociaż nie da się ukryć, na samym końcu tej grupy krajów zamożnych, czyli naj, najbiedniejsi z najbogatszych. Ale to jest przecież zupełnie rzecz bez, w pewnym sensie drugorzędna, czy, czy jesteśmy krajem, no, znaczy dla propagandy bardzo dobra, czy jesteśmy w ruinie, czy jesteśmy zamożni, tylko nie zdajemy sobie sprawy z tego. Natomiast z punktu widzenia ekonomicznego, no ważne nie jest to, ważne jest, jakie są przed nami perspektywy, jeśli chodzi o wzrost gospodarczy, o, o inflację. I tutaj muszę powiedzieć, że perspektywy nie są dobre. Gospodarka nam dość gwałtownie z-, będzie zwalniać i no, oczekuję, że, znaczy w tej chwili już mówi się o tak zwanej technicznej recesji, ale to nie jest prawda w sensie takim, że to jest statystyczna taka recesja kwartał do kwartału. To, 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 to jest taki pomiar, już nie wchodząc w szczegóły, który, który rzeczywiście może, być może pokaże, że mamy już recesję w gospodarce, ale tak naprawdę recesję to odczuwamy wtedy, kiedy ludzie zaczynają się obawiać o pracę swoją, kiedy widać już tak gołym okiem spadek produkcji i tego póki co nie ma tak naprawdę. Natomiast oczekuję, że w końcu roku, na początku, zwłaszcza na początku przyszłego roku już będzie. I tylko pytanie jest, jak duża, jak silna będzie ta recesja.
To bardzo zależy również od tego, co się będzie działo wokół nas, a w szczególności od takiego największego ryzyka, czyli zamknięcia przez Rosję dostaw gazu do, do Niemiec, nie do Polski. Do, do Polski już my nie bierzemy zresztą z Rosji gazu, a największym dla nas ryzykiem gospodarczym jest recesja, która w Niemczech wybuchła, gdyby Rosja zdecydowała się zamknąć właśnie zimą, odciąć Niemcy od, od, od dostaw gazu. Rosja tym grozi ewidentnie, bo co parę dni mamy właściwie wiadomość. Dzisiaj mieliśmy wiadomość o tym, że jedna z firm francuskich ma odcięte dostawy gazu. Także to jest, to jest scenariusz, który jest oczywiście absolutnie możliwy. No i wtedy mielibyśmy do czynienia z ciężką recesją. Jeśli to będzie wynikać tylko no właściwie z tego szoku wywołanego cenami gazu, pewnymi lekkimi niedoborami i tak dalej, no to myślę, że ta recesja nie będzie tak, tak ciężka. Ale to jest wielka niewiadoma. A druga niewiadoma no to jest oczywiście inflacja. W Polsce w tej chwili, zwłaszcza wśród analityków bankowych, zaczęła być taka, no zaczęła, no od paru miesięcy taka dość modna jest teza, że no tak, ta inflacja to już niedługo będzie miała szczyt i potem spadnie, przecież szczyt się przesuwa. Mniej więcej tak jak N B P mówił, tak analitycy bankowi też przez długie miesiące mówili, że właśnie to się będzie szczyt, tylko właśnie nie wiadomo już, czy, czy w czerwcu, czy w lipcu, czy w sierpniu, czy we wrześniu, a potem spadnie inflacja. Po pierwsze, nawet gdyby spadła, to spadnie do wysokiego poziomu cały czas dwucyfrowego, a po drugie jest ryzyko, że wcale nie spadnie, że inflacja może przyspieszać. Inflacja taka poza kontrolą, w której się nie prowadzi, w której się nie prowadzi zdecydowanej polityki antyinflacyjnej na tym poziomie, często miewa tendencje przyspieszające, związane z tak zwanymi efektami drugiej rundy, czyli już wcale nie wzrostem cen ropy czy gazu na świecie, tylko z jednej strony z, ze wzrostem nominalnych płac i kosztów płacowych, a z drugiej strony ze wzrostem kosztu importu w momencie, jeśli by się osłabiał złoty. I, i to jest ryzyko, że, że, że tego typu scenariusz może nam grozić w przyszłym roku.
Dziękuję bardzo. Pan profesor Witold Orłowski był gościem Gazety Finansowej. Wszystkiego dobrego, panie profesorze, i do miłego zobaczenia.
Do zobaczenia.